Pan minister Niedzielski zamówił dla Polski 200 milionów szczepionek, z których 55 milionów tylko zostało rozdysponowanych i dzisiaj koszty związane z niewykorzystanymi szczepionkami już na dzisiaj to jest ponad 10 miliardów złotych. Takiej afery, takiego przekrętu, takiego marnotrawienia pieniędzy, jakie wydarzyło się przy okazji szczepień przeciw COVID-19, nie było w Polsce od 1989 roku. Szanowni Państwo, kłamaliście na początku, w środku i na końcu tej całej afery. I skąd wiemy, że kłamaliście? Wiemy stąd między innymi, że ostatnio były zeznania przed Parlamentem Europejskim w komisji pani Jeroen Small z Pfizera, która powiedziała jasno, jako przedstawiciel koncernu Pfizer, w momencie wprowadzania szczepionek na rynek nie mieliśmy żadnych badań, które potwierdzałyby, że szczepionki ograniczają transmisję wirusa. Nie mieliście tych badań, kłamaliście na ten temat. Wy, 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 wy i wy. Wszyscy żeście na ten temat kłamali, bo chcieliście wierzyć, mieć magiczny talizman. Co więcej, szanowni państwo, te koszty, które zostały poniesione w Polsce, dziesiątki miliardów złotych na szczepienia, które nie doprowadziły do wygaszenia epidemii, ponieważ zarówno w państwach, które są wyszczepione, epidemia się kończy, jak i w państwach, które są niewyszczepione, epidemia się kończy, o czym mówiliśmy, które nie zlikwidowały transmisji wirusa, a epidemia wygasza samoistnie, tak jak mówiliśmy, tak jak przewidywaliśmy, ponieważ trzeba było brać pod uwagę, jak wyglądają epidemie grypy czy innych tego typu chorób. Oczywiście, że tak było i oczywiście, że spowodowaliście dziesiątki tysięcy zgonów przez fakt, że zamknęliście system ochrony zdrowia i skierowaliście ogromne pieniądze, dziesiątki miliardów złotych na to, co nie działa i co dzisiaj ma potwierdzenie w postaci śledztwa prowadzonego przez Prokuraturę Europejską przeciwko szefowej Komisji Europejskiej, o zmowę z koncernem Pfizer. Dzisiaj jest to sprawa w prokuraturze. I szanowni państwo, niestety w Polsce prokuratura w tej sprawie nie działa. Złożyliśmy zawiadomienie, a jest to największy przekręt, największa afera. I tam szukajcie pieniędzy. Szukajcie pieniędzy w kieszeniach koncernów, do których władowaliście dziesiątki miliardów złotych na szczepionki, które nie zadziałały.
Dziękuję bardzo.